Uważaj, jeśli masz którykolwiek z tych znaków zodiaku lub znasz taką osobę, bo zbliża się do Was bardzo ważny moment. Sprawdźmy, co na ten temat powie bardzo dokładna, specjalna talia kart anielskich. Jest ona w mojej rodzinie od bardzo dawna i odpowiedzi z tych kart są naprawdę bardzo mocno precyzyjne. I co my tutaj mamy? Kartę oczyszczenia, czyli w życiu spotkała Ciebie w pewnym momencie jakaś osoba toksyczna albo osoba, która więcej brała od Ciebie niż dawała w zamian. Jest tu karta oczyszczenia, czyli karta detoksykacji. Po jakiejś toksycznej relacji, po jakimś być może, po jakiejś osobie, która być może źle Ci życzyła. Jest szansa, że pewna osoba z ukrycia wysyła do Ciebie jakby podstępnie taką nie do końca dobrą energię. Jakaś osoba może po prostu ukrywać swoje prawdziwe intencje. Musisz na to bardzo uważać, ale jak to mówi przysłowie, prawda się obroni. Prawda prędzej czy później zawsze wyjdzie na jaw. Dlatego osoby, które wysyłają Ci tą złą energię, mogą tego żałować, bo tak jak wiemy, działa zarówno pozytywna, jak i negatywna karma i kto wysyła złą energię do nas, to ta zła energia do tej osoby wraca ze zdwojoną siłą. Dlatego jeśli przyjmujesz samą dobrą energię z tego filmu, polub ten film i zaobserwuj mój profil. Kiedy nie wiemy, na czym stoimy, bardzo ciężko ruszyć nam do przodu i możemy błądzić w nieskończoność. Dlatego jeśli chcesz poznać konkretne odpowiedzi na Twoje pytania i w końcu poczuć ulgę i ruszyć do przodu, wejdź na stronę klucz prawdy kropka p l i zamów u mnie dokładną, prywatną wróżbę.